Chłodna noc przed nami, proszę Państwa, w niektórych miejscach nawet na minusie temperatury, więc mrozy nas nie ominą. Klaudia Kroczek już teraz ze szczegółami, witaj.
Dzień dobry.
Jak długo potrwa to ochłodzenie? Bo no, troszkę przyzwyczailiśmy się pewnie już do tych wyższych temperatur, a takich chłodnych nocy już jakiś czas nie było.
Mhm. Miejmy nadzieję, że to będzie jedyna chłodna noc, taka z przymrozkami, z temperaturą nawet miejscami do minus trzech stopni. No ale skoro przymrozki, to znaczy, że nam się rozpogodzi pięknie niebo i będziemy mieli naprawdę bardzo ładną pogodę w weekend. No tak naprawdę o takiej stabilnej pogodzie myślę, że co roku mówimy po zimnej Zośce w połowie maja i pewnie teraz też tak będzie. No przed nami zawirowania w pogodzie. Warto ubrać się troszeczkę cieplej już od jutra, chociaż dzisiaj już czuć w powietrzu ten chłód, ale już od jutra faktycznie zrobi się chłodniej, ale za to słonecznie. No coś za coś, jak to się mówi. Dzisiaj troszkę popadało. No więc miejmy nadzieję, że przy tym słońcu, które będzie w weekend, zrobi się jeszcze bardziej zielono, no i wiosennie. Zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. Ta przyniesie nam faktycznie spore zmiany, bo już na termometrach było dwadzieścia parę stopni, a teraz w niektórych miastach poniżej dwudziestu stopni i to tam maksymalnie piętnaście, trzynaście, także przed nami chłodny czas. Front atmosferyczny z układem niskiego ciśnienia odsunie się za nasze południowo-wschodnie granice i zabierze ze sobą te chmury, z których dzisiaj jeszcze popada deszcz, może na Podkarpaciu pojawią się burze i w nocy jeszcze będzie padać, ale jutro już od samego rana rozpogodzenia. Nad Skandynawą, nad Skandynawią utworzy się układ wysokiego ciśnienia i on będzie miał wpływ na pogodę w Polsce przez parę kolejnych dni, ale ten wyż sprowadzi z północy do nas, no właśnie, to chłodniejsze powietrze, które sprawi, że temperatura będzie zdecydowanie niższa. W Warszawie jutro maksymalnie dwanaście stopni. W wielu stolicach europejskich deszczowo. W Lizbonie dwadzieścia, w Rzymie, w Atenach dwadzieścia dwa, w Bukareszcie dwadzieścia cztery i to będzie najcieplejsza europejska stolica. Najchłodniej w Helsinkach siedem stopni. Dzisiaj po południu jeszcze chmury deszczowe nad Polską południową. Tu uwaga, miejscami może intensywnie popadać deszcz. Na północy padać nie powinno i tutaj już rozpogodzenia, no ale dzisiaj wyraźnie chłodniej niż wczoraj. W tym najcieplejszym momencie dnia od ośmiu do piętnastu stopni, no maksymalnie siedemnastu w Gorzowie Wielkopolskim. No i noc. Noc jeszcze z opadami deszczu na krańcach południowych. W Rzeszowie może intensywnie popadać deszcz, ale tam jeszcze chmury, więc temperatura powyżej zera. jeden stopień, trzy stopnie w Rzeszowie, dwa w Katowicach, ale już na północy, tam gdzie rozpogodzenia przymrozki, minus dwa, minus trzy stopnie, wiatr słaby i umiarkowany. Ostrzeżenia dla kierowców na krańcach południowych, to tutaj przez opady deszczu może być ślisko. A co jutro? No bezchmurnie i to w pierwszej i w drugiej części dnia, ale za to chłodniej. Od ośmiu do trzynastu, czternastu stopni, ale to nie będzie zbyt przyjemna temperatura, bo będziemy mieli jeszcze wpływ takiego chłodniejszego powietrza, które sprawi, że no w słońcu będzie przyjemnie, ale generalnie wiatr będzie chłodny. No i brak ostrzeżeń dla kierowców. Co w kolejnych dniach? Niedziela i poniedziałek zapowiadają się równie słonecznie i nawet w poniedziałek trochę cieplej. W niedzielę do piętnastu stopni, w poniedziałek do dwudziestu jeden. No to co zatem w kolejnych dniach? Powoli temperatura w górę, powoli, no ale przede wszystkim będzie słonecznie i pogodnie. We wtorek trochę więcej chmur, ale cieplej, do dwudziestu jeden stopni. W środę jeszcze cieplej, do dwudziestu dwóch stopni, tu raczej bezchmurnie. W czwartek chmury tylko na północnym zachodzie, ale niegroźne, na termometrach od czternastu do dwudziestu jeden stopni. Jutro warunki biometeo korzystne. W całym kraju dobra pogoda, słoneczna aura, no ale temperatura odczuwalna, niższa niż ta na termometrach przez właśnie to chłodniejsze powietrze. Wyniesie ona od pięciu do ośmiu, dziewięciu stopni. Warto ubrać się cieplej na cebulkę. Wiemy, że jest wiosna, że już jest słońce, jest przyjemnie, ale jednak, żeby się nie przeziębić przed majówką, no to ubierzmy się po prostu ciepło. No i stan jakości powietrza, który praktycznie w całym kraju jest idealny, dobry w Białymstoku, w Kaliszu, w Lublinie i w Zakopanem. Dzisiaj jestem z Państwem do wieczora i na bieżąco będziemy monitorować prognozy pogody. Do zobaczenia.